Dzisiaj pokażę wam pięć memów, które mam w folderze memy. Wiecie, że trzymam tam memy. Na miejscu pierwszym umiejscowiłem mem nawiązujący do metaversu, miejsca, gdzie możesz być wiewiórką. Na miejscu drugim znalazł się mem z młodym Włodzimierzem tworzącym nowy wymiar. Numer trzeci przedstawia bliżej nieokreślone stworzenie wychodzące z ciemności. Myślicie, że ten cały Sigma to kozak? Przy tym panu Sigma to gruby z osiedla.
Higiena, jedzenie, praca, jedzenie, praca, palenie, proszki, sen.
Bo nie odmienisz.
Numer pięć jest zabawnym memem, uśmiałem się przy nim po pachy.